Hej! Rabi, następna rzecz.
No.
Gotowy jesteś?
Okej. Dobra, dawaj następną. <clears throat> To jest arbuz?
<laughs> Nie, spróbuj jeszcze raz.
Czekaj, a nie aż taki okrągły, co może to będzie kask?
Tak, to jest kask rowerowy.
<laughs> Dobry jestem w to. Dobra, dawaj kolejną rzecz. No to teraz to musi być arbuz. Coś mniejszego?
Mhm.
To może być mniejszego niż arbuz, ale o takim samym kształcie. Pomarańcza? Nie, za małe.
Nie.
Melon? O, tak.
Tak! A jesteś niezły.
O, rety. Melony nie rosną w Izraelu, nie wiedziałem. <laughs> Dobra, jeszcze coś?
Mhm.
Okej.
No już.
Ostre. A, wiem co to jest. To są szyszki.
Tak!
<laughs> Wiedziałem od razu.
Ale ty jesteś, wszystko zgadujesz.
Dobra, teraz ty. Teraz twoja kolej. Zawiązuj na oczy. A będziesz sobie wybierać z pudła i będziesz zgadywać, co to jest.
Dobra. Nic nie widzę. Gdzie jest pudełko?
Po lewej.
O. Dobra. Mam coś.
Mhm.
To jest...
No, jak myślisz?
Miękkie jak poduszka, ale coś tu odstaje.
Mhm. Coś odstaje, tak, tak. Jak najbardziej.
To jest chyba misiu?
Tak!
Jest.
Dobra, następna rzecz. To ci łatwo poszło.
A to? To jest
To pewnie masz na sobie.
ścierka kuchenna.
Nie.
Nie, to jest taka do wycierania, do czyszczenia blatu.
Nie. Nie, nie, nie. Nie, nie, nie.
Nie?
Nie, postaraj się bardziej.
Są rękawiczki.
Nie, no spróbuj ubrać, przecież nie pasuje.
No właśnie, to na co to pasuje?
No jak myślisz?
Na stopę to jest skarpetka.
Tak, to jest skarpetka.
Dobra.
Skarpetki nie umie rozpoznać, no. To było przecież proste.
O, to też na pewno znasz.
To jest twoja łyżka do jedzenia, Rabi. Ty tym jesz.
Aha, bardzo śmieszne, bardzo śmieszne.
Naprawdę, Rabi je taką łyżką, bo Rabi je bardzo dużo. Zresztą, kto by miał takie wielkie pucki, gdyby nie jadł takich rzeczy. <laughs> A, fajna ta zabawa, co nie?
No, super.
Zupełnie <clears throat> nie widać tych rzeczy, bo ma się zamknięte oczy, zasłonięte, a jednak te rzeczy są.
No, widzisz? I właśnie chciałem ci przez to pokazać, jak to jest z Panem Bogiem, no bo widziałaś te rzeczy, co to jest?
No nie, nie widziałam ich.
No, ale z zamkniętymi oczami, dotykając je, wiedziałaś, co to jest. Znałaś je doskonale.
Mhm.
No, z Panem Bogiem też tak jest, że przecież Go nie widzimy, ale możemy Go poczuć w inny sposób.
Mhm. Mm.
No. Coś strasznie wieje.
To prawda.
Wiesz co, chyba pójdę zamknąć okno.
Ale przeciąg był.
Już. O, już.
Ale wiesz co?
No.
Wiatru nie było widać.
No tak, wiatru też nie widać.
A jego skutki odczuwam do teraz. Jest mi trochę zimno. Biblia troszeczkę mi się tutaj, nawet nie wiem, czy nie pomieszały mi się kartki.
O.
Włosy chyba miałam jakieś takie rozmierzwione.
O.
Nie widać wiatru, a czuć jego skutki.
Tak samo jak z innymi rzeczami. No, nie wszystko widzimy, ale niektóre rzeczy czuć skutki, czuć, że są.
I z Panem Bogiem jest tak samo. Nie widzimy Go, ale doskonale czuć Jego skutki.
Mhm. Tak.
Czuć, kiedy odpowiada na nasze modlitwy, kiedy daje nam pokój do serc, kiedy daje nam mnóstwo swoich błogosławieństw, takich jak pyszne jedzenie, rodziców, miłość.
Tak.
Cały świat przecież stworzył, a mimo tego nie widzimy Go.
Tak, nie widzimy go. No, a sprawdźmy, czy w Biblii napisali, czy ktoś go kiedyś widział.
O, sprawdźmy. Ewangelia Jana.
Pierwszy rozdział, 18 werset.
O, wiedziałam, że ten wiatr nam pokrzyżował plany.
No widzisz, jakie skutki przyniósł?
18 wiersz. Tu jest napisane, Boga nikt nigdy nie widział.
No. Nikt nigdy.
Ale wiesz co, Rabi? Czy będzie taki moment, w którym my zobaczymy Pana Boga?
Tak? Tak, na pewno.
A kiedy to będzie?
Kiedy powróci i nas zabierze do swojego królestwa.
Słuchaj, Rabi.
No.
Zaproponujmy dzieciom zabawę.
Okej.
Co powiecie na to, żeby pobawić się w zakrywanie swoich oczu i odgadywanie, co też ciekawego kryje się w pudełku, albo co rodzice Wam dadzą do ręki.
To jest super zabawa.
My świetnie się bawiliśmy i porozmawiajcie o tym, czego jeszcze nie widać, a doskonale wiemy, że to jest. Tak jak z Panem Bogiem. No to miłej zabawy. Trzymajcie się.
Pa!